Etnokarpatia to projekt mający na celu zwiększenie atrakcyjności polsko-słowackiego pogranicza poprzez opracowanie produktu turystycznego Etnokarpatia w oparciu o zasoby kultury ludowej. Przyglądając się pozostałościom dziedzictwa dawnych mieszkańców Karpat, Łemków, Bojków, Pogórzan i Dolinian, mieszkańców regionów Szarysz, Zemplin, Zamagurje, poznajemy nie tylko miejsca, ale i ludzi, ich kulturę, zwyczaje i historię. Stanowi to niezwykły potencjał, który odpowiednio wykorzystany może stać się wyróżnikiem regionu, rozpoznawalnym znakiem jakości, a w końcu być znaczącym elementem marki. Ale czym jest marka? Co znaczy, że coś jest markowe? I czym jest marketing terytorialny? Przekonajcie się sami. Marketing terytorialny czy marketing miejsc to zarządzanie zasobami mające na celu zaspokojenie potrzeb i pragnień mieszkańców oraz interesariuszy zewnętrznych, np. turystów czy inwestorów. Markę terytorialną charakteryzuje zatem zestaw funkcjonalnych i emocjonalnych wartości, które wskazują na jej unikatowość i stanowią obietnicę zaspokojenia potrzeb określonych grup klientów w oryginalny, różny od konkurencji sposób. Jednym z największych wyzwań dla marki terytorialnej i warunkiem obowiązkowym do osiągnięcia jej sukcesu jest utożsamienie się wszystkich partnerów z ideą marki i jej wartościami. Klienci nie będą w stanie rozpoznać marki i jej zaufać, jeśli wszyscy interesariusze nie będą wyznawać wszystkich wartości danej marki. Dawne dziedzictwo, niezwykłe zabytki czy bogata historia nie stanowią źródła pieniędzy. Tym źródłem są nabywcy skłonni zapłacić za te walory. Niezbędne jest przy tym przewidywanie kierunków zmian, w tym dostosowanie produktów do trendów i oczekiwań klientów oraz racjonalne wykorzystanie wszystkich posiadanych zasobów. Przykładem takiej marki terytorialnej jest marka Karpatia. Powstała ona z inicjatywy Stowarzyszenia Euroregion Karpacki Polska w celu rozwoju turystyki opartej o bogate dziedzictwo Karpat. Unikalna przyroda, wciąż żywa kultura oraz autentyczność mieszkańców tej malowniczej krainy warte są poznania.
Karpatia ma wyróżniać prawdziwie karpackie produkty i usługi. Karpatia to autentyczność, doznanie przestrzeni, zrozumienie wielokulturowości i pokora wobec natury. Unikatowa przyroda jest najcenniejszym bogactwem Karpat i należy bezwarunkowo dbać o jej kondycję. Turyści mogą doświadczyć jej różnorodności i czerpać z jej zasobów pod warunkiem respektowania praw ochrony przyrody. Etnokarpatia, oparta na niezwykłym dziedzictwie kulturowym dawnych mieszkańców Karpat, stanowić będzie nie tylko nowy produkt turystyczny, ale również submarkę marki Karpatia. Oparta na wielokulturowości i autentyczności, zaoferuje turystom odkrycie dziedzictwa polsko-słowackiej części Karpat, zróżnicowanego rzemiosła i unikalnych tradycji dawnych jej mieszkańców. Połączy ona w sobie doświadczenie życia w pokorze wobec natury i nieskończonej przestrzeni gór. Odmienne tradycje i rzemiosło, historia i korzenie kulturowe – to wszystko tworzy niezwykłe dziedzictwo, które należy zachować i pielęgnować. Produkt turystyczny jest bowiem magnesem, który może przyciągnąć turystów do danego miasta czy regionu, a to z kolei przekłada się na bezpośrednie korzyści ekonomiczne dla społeczeństwa. Jednak to marka jest tym elementem, który stanowi wspólny mianownik i jest punktem odniesienia do wartości, jakie oferuje dany produkt. Marka przyciąga turystów, a także zachęca do tworzenia i rozwijania innowacyjnych rozwiązań. Odnalezienie unikatowego wyróżnika danego miejsca nie jest rzeczą łatwą. Stworzenie autentycznej opowieści o nim również. Ale warto. Marka to nie tylko wizja. Marka to znak jakości i realny sojusznik w rozwoju regionu.